W dzisiejszym vlogu pokażę Wam po raz kolejny trochę naszej rzeczywistości. Pojedziemy m.in. na naszą działkę w górach i to będzie wtopa, ale o tym przekonacie się za chwilę. Pokażę Wam też paczkę, która okazała się ostatecznie dla mnie ogromną niespodzianką. Zdradzę przepis na ulubioną zupę, zmierzę nowości od Ewy Pachulskiej i jeszcze trochę rzeczy.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj nietypowo z miejsca, którego może nie kojarzycie, dlatego że jesteśmy w naszym domku w górach. Julianka. Przyjechaliśmy dzisiaj wieczorem, w sumie późno, bo około 20 i stwierdziliśmy, wszystko słuchajcie z jednego prostego powodu.
Chcieliśmy wam pokazać ten piękny żyrandol, który zrobiłem. To jest modern contemporary i one są bardzo dużo warte.
Tak. O to chodziło. Przepraszam, jestem już naprawdę śpiąca, ale wszystko z tego powodu, że jest wrzesień. Wczoraj było ciepło, jutro ma być trochę deszczowo. O co może chodzić, Zygmunt?
No proste, że o grzyby.
O grzyby, dokładnie. Prawdziwi grzybiarze teraz zrozumieją. Stwierdziliśmy, że przyjedziemy już dzisiaj, dlatego że jutro chcemy skoro świt, czyli nie, no tak jak normalnie, kiedyś było koło 11, ale jak Julianka postanowi wstać o 6, to właśnie będzie to idealny moment, żeby wybrać się przed wszystkimi grzybiarzami.
Koło 11.
A tutaj są grzyby w tych lasach, także teraz właśnie szykujemy się do spania. Mamy tutaj ogólnie łóżko, to jest chyba 140 na, no 140 szerokość, my mamy w domu 160, więc zawsze spaliśmy tutaj razem w łóżku, ale że jest tutaj z nami Julianusia, która rzuca się po prostu wzdłuż i wszerz po łóżku, to nie wchodzi to w grę. To jest za małe łoże <laughs> dla Julianny.
Nie no, chodzi o to, że tutaj są te, jak złączyliśmy dwie kanapy, to się robi obwódka, z której ona nie spadnie.
Tak. Dokładnie. I będzie bezpieczniej, więc my śpimy tutaj, Zygmunt jak król na łóżku i co? I tak naprawdę odezwiemy się jutro, spędzicie z nami fajny dzień na grzybobraniu w lesie. Mam nadzieję tylko, że nie będzie za bardzo padało i cokolwiek będę w stanie nagrać. Tak właśnie <laughs> Zygmunt wygląda. Śmiesznie, co?
There's bills to pay and the rent's due today, so I'll take my chances this time. Breaking my back for $5 a day when the company store's getting half anyway. While Mr. Coal Baron sits up on a hill in a gold.
Jest kolejny dzień, wstaliśmy, nie mam jak ustawić aparatu, dlatego ten kadr jest trochę krzywy, ale trudno. Ogólnie słuchajcie, w nocy tak padał deszcz, tak strasznie, dawno czegoś takiego nie słyszałam. Spaliśmy ostatecznie w takiej konfiguracji, że Zygmunt spał tutaj z nami później w trakcie nocy na kanapie, dlatego że zrobiło się tak zimno. Odpalił ogrzewanie, ale zdążył już tak zmarznąć, że po prostu chyba koło pierwszej przyszedł do nas i spaliśmy wszyscy razem. Julianka o dziwo bardzo dobrze spała tej nocy, także chyba klimat górski jej służy. A oprócz tego było w nocy, słuchajcie, takie rykowisko. W ogóle jak my tutaj przyjechaliśmy, to ja się naprawdę bałam, dlatego że musieliśmy przejść taki kawałeczek dosłownie z samochodu do domku i było słychać, jak ryczą jelenie. Ja ogólnie zjawisko rykowiska zaobserwowałam dopiero tutaj, właśnie na naszej działce, pierwszy raz kilka lat temu. I to jest naprawdę niesamowite. Tak, jeśli macie okazję, to ja Wam polecam wyjechać gdzieś właśnie do lasu, wynająć jakiś domek koniecznie na noc, żeby zobaczyć to zjawisko rykowiska, bo to jest naprawdę coś takiego, no, fajnego, niesamowitego. Ja nie ukrywam, że trochę się bałam, bo to jest takie wrażenie, jakby te jelenie były bardzo blisko. Więc w sumie nie wychodziliśmy później już też z domku, no bo zaczęło padać, a poza tym no to też już nie jest tak jak kiedyś, że tutaj przyjeżdżaliśmy i sobie w nocy siedzieliśmy przy ognisku jeszcze i tak dalej, no bo jednak jest Julianka, więc ona też na początku troszeczkę tutaj się bała, no bo jak przyjechaliśmy, to było ciemno, zanim zapaliliśmy tutaj wszystkie światła i tak dalej, no to dopiero potem się tak oswoiła, ale na początku była dość mocno przestraszona. Co do naszych dzisiejszych planów, trochę się, nie ukrywam, pokrzyżowały, dlatego że no, chcemy iść na te grzyby, ale cały czas leje, dosłownie deszcz się przerywa na takie, nie wiem, 3-4 minuty i leje od nowa. Więc nie wiem, czy to się uda, znaczy na pewno musimy coś wymyślić, ale nie jestem pewna, czy będę w stanie cokolwiek dla Was nagrać. Może jakieś ewentualne przebitki telefonem.
No cóż, wycieczka nam się ewidentnie nie udała, cały czas pada. Nie przerwało już się nawet na 5 minut, żebyśmy mogli wyjść, więc lipa.
Jest kolejny dzień z rzędu, jesteśmy już w domu i co? Nie udało się <laughs> zebrać nam żadnych grzybów ostatecznie, bo jak widzieliście, cały czas lało. Swoją drogą teraz też pada, więc już naprawdę nastała taka jesienna pogoda. Ogólnie mi to jakoś nie przeszkadza, aczkolwiek muszę nauczyć się wypracować sobie jakiś taki nowy system usypiania małej, bo do tej pory robiła to na spacerach. Postawiłam Was sobie tutaj na statywie, bo mam tutaj takie pudło. Natalia, która robiła mi stronę internetową, którą swoją drogą serdecznie Wam polecam. Tutaj wyświetla się Wam gdzieś jej Instagram, na dole też znajdziecie dane kontaktowe, w sensie Instagram i stronę.
Jeżeli potrzebujecie strony internetowej, jakiś grafik, czegokolwiek, to piszcie śmiało do Natalii, bo naprawdę dawno nie spotkałam tak przemiłej osoby. I dodatkowo Natalia wysłała mi książeczki po swoich dziewczynkach. Także już Wam pokażę. Jestem w ogóle w szoku, bo ja myślałam szczerze, że tutaj będą 4 książeczki. Na to byłam przygotowana, tak się umawiałyśmy, a po prostu dostałam całe pudło różności przepięknych. Jedyna książka, która się powtarza z tą, którą już mamy, to jest A królik słuchał, także czekajcie, tak? Dobrze myślę? Wydaje mi się, że mamy tą książeczkę. Tak. Myślę, że podarujemy po prostu komuś, jakiemuś innemu dziecku, ale już Wam dalej pokażę, co tutaj jest. Zestaw do nauki czytania. Tego jestem bardzo ciekawa, muszę to sobie poprzeglądać w wolnej chwili. Mamy jedną książeczkę z serii Jadzia Pętelka. W ogóle nie miałam styczności z tymi książeczkami, więc też zobaczymy, ale tak wstępnie przejrzałam i wydaje się spoko. Książeczka jakaś Idę do dentysty. Elementarz, który swoją drogą, słuchajcie, jest tak przepiękny. Ja w ogóle kocham elementarze. Mam już jeden elementarz, taka ciekawostka, który kupiłam, jak Julianka miała 2 miesiące. Z myślą, że po prostu będzie czekał. Fajnie, że ten jest inny, bo będzie można korzystać po prostu z dwóch. Ja też mam taki plan, że chcę uczyć Juliankę dużo w domu, przed szkołą. No i elementarze na pewno się przydadzą. Jest też książeczka o żółwiu Franklinie. Też sporo o tym słyszałam. Wiadomo, Julianka jest jeszcze mała, ale czas, słuchajcie, tak leci, że ona lada chwila będzie naprawdę zainteresowana tymi książeczkami. To jest bardzo fajna książeczka z takimi najpopularniejszymi pioseneczkami, wierszykami, więc super. Teraz prawdziwe hity. Patrzcie na to, to jest cała seria tych książeczek Rok w lesie. I właśnie na te 4 swoją drogą się umawiałyśmy. To, że tutaj jest cała reszta, to jest po prostu dobre serduszko Natalii i jej serdeczność. Jak mówiłam, jest przekochaną osobą. No i tutaj mamy tak, Rok w Krainie Czarów, mamy Rok na wsi. Ja Wam w ogóle, słuchajcie, bardzo polecam te książeczki. My mamy całą serię na ulicy Czereśniowej. I ja myślałam, że one są fajne, bo uważam, że faktycznie są, ale serio, moim zdaniem te książeczki Rok na wsi, Rok w lesie są o wiele lepsze. Więc jeżeli jeszcze nie macie, to ja Wam polecam się zaopatrzyć. Julianka już teraz bardzo fajnie sobie te książeczki ogląda, rozpoznaje, co jest bum bumem i tak dalej. I te są w ogóle hitem. Podobna zasada, ja tych książek w ogóle nie znałam, ale to już Wam pokażę prawdziwy nasz hit. Nasze miasteczko.
I zobaczcie, mamy tutaj różne ilustracje i tak samo Julianka sobie już fajnie rozpoznaje samochody, dzieci, balony, piłki i tak dalej, i tak dalej. Także mega, mega polecajka. I na koniec mamy jeszcze książeczkę Encyklopedię Zwierząt. Moja pierwsza encyklopedia zwierząt, fajnie, bo tutaj mamy bardzo ładne, krótkie opisy i takie dostosowane do dziecka po prostu małego. Będziemy sobie czytać. Jak mówiłam, wiadomo, Julianka jest jeszcze... O, tu jest jeszcze coś. Poznajemy sylaby. Julianka jest jeszcze mała. Na razie jej zainteresowanie książkami kończy się na oglądaniu obrazków i właśnie wymienianiu tych rzeczy, o których mówiłam wcześniej, ale myślę, że za spokojnie 3-4 miesiące, już nie mówiąc jak będzie w okolicach drugich urodzin, będzie lubiła po prostu słuchać książeczek i będzie lubiła, jak jej się czyta, mam nadzieję, bo ja bardzo lubię czytać i chciałabym, żeby też po prostu miała ochotę na czytanie. Także jestem naprawdę w szoku, jestem wzruszona i bardzo wdzięczna. I no, będziemy miały co robić na pewno w kolejnych miesiącach. To jest właśnie wspaniałe, mieć takich ludzi w życiu, takich serdecznych, którzy po prostu chcą dla ciebie dobrze. Rozumiecie? To jest wspaniałe uczucie. Swoją drogą ja tak siedzę, siedzę i czekam, aż <laughs> przestanie padać, bo Julianka w ogóle dzisiaj wstała o 5:30. Mnie już o tej porze jest, nie wiem, chyba 8:30, boli głowa. Co myszko? Julianka jest też już coraz bardziej marudna. Coraz bardziej marudna, a nie chce spać w domu, więc nie wiem, jak to zrobimy. Trzeba coś wymyślić. Mam nadzieję, że deszcz zaraz się przerwie, bo mi też spacer dobrze by zrobił. Czuję, że dzisiaj wybitnie go potrzebuję.
Dobra, udało się położyć Juliankę, udało się ją wnieść do domu, więc super. Śpi już tak naprawdę półtorej godziny, plus chyba 15 minut na zewnątrz, więc koło 2 godzin za chwilę będzie. Ale dzisiaj, tak jak mówię, wstałyśmy o 5:30, więc tak przypuszczałam, że będzie spała dłużej. Ja zdążyłam trochę popracować. Robię teraz już część obiadu, dlatego że dzisiaj mam straszną ochotę na zupę. Ja ogólnie nie jestem jakąś wielką fanką zup, ale właśnie jak robi się jesień, jak jest deszczowo, robi się chłodniej, no to te zupy wchodzą fajnie. Więc korzystam z tego przepisu z Thermomixa. Tutaj macie składniki i sposób przygotowania i możecie bez problemu tą zupę odtworzyć. Jest przepyszna i ogólnie jest mi tak przykro, że nie udało się nam z tymi grzybami, bo tak się nastawialiśmy i właśnie przed chwilą rozmawialiśmy o tym, jak to zrobić, żeby te grzyby zebrać jeszcze w tym tygodniu i nie wiem, czy tam jednak nie pojedziemy. No nic, zobaczymy.
Na dzisiaj też plan jest taki, że Zygmunt musi się trochę zająć Julianką. Ja muszę bardzo intensywnie dzisiaj popracować, bo ścigają mnie terminy. Także mam nadzieję, że to wyjdzie, chociaż powiem Wam szczerze, że on teraz z tą ręką <laughs> jedną sprawną, no ciężko ma z Julianką. Już na przykład nie wchodzi raczej w grę to, żeby mi ją gdzieś zabrał na zewnątrz, także zajmie się nią w domu. A Julianka, słuchajcie, weszła w taką fazę mamozy. Dosłownie od kilku dni jest tylko mama, mama. Ostatnio nawet kąpałam się z otwartymi drzwiami do łazienki i Julianka musiała mnie widzieć. Także taki jakiś nowy etap po prostu. Ona też nigdy nie miała aż takiej mamozy, w sensie miała takie momenty, że faktycznie chciała być tylko ze mną, ale przechodziło to, jak zabrał ją Zyga, czy właśnie moja mama, no to jakoś tak okej z tym była. A ostatnio po prostu mam wrażenie, że jest tylko mama, mama, ale gdzieś czytałam, że po roczku u dzieci znowu właśnie wraca ta mamoza, także u nas chyba to jest ten moment.
Pockets to fill, and we're underground, 300 feet down, and it feels like we're digging our grave. Don't go down the mines, heed the words that I tell you. It'll cost you your life, and it's damp and dark too. The river is wide.
Mamy dzisiaj z Julianką matchy stylówki. Jesteśmy... Nie? Aha, ja wiem, co ty chcesz. Ciumelek? I nie, nie komentujcie, <laughs> proszę, że może to już czas odstawić Juliankę od cumla. Przyjdzie na to czas, teraz nie jest absolutnie odpowiedni, bo idzie tyle zębów, że hej, prawda? W każdym razie mamy matchy stylówki, ogrodniczki, białe bluzki. Nagrywałyśmy przed chwilą Get Ready With Me, taką serię, którą robię na Instagramie i co? I będziemy szły na spacer chyba, tak? Wyrobiłyśmy się dzisiaj idealnie. Za oknem widzę, że jest piękne słoneczko i jest chyba dość ciepło. Co może dzisiaj pójść nie tak w takim razie? Zapowiada się naprawdę piękny dzień. Słuchajcie, mam tutaj paczkę ze sklepu Ewy Pachulskiej i mam ze sklepu Ewy piżamkę. Zaraz ją sobie sprawdzimy i zobaczymy, czy jest tak naprawdę to wszystko warte zamieszania. Widziałam na relacjach w ogóle, też na tych, które udostępniało właśnie Moody czy sama Ewa, że zamieszanie było spore. Ludzie czekali na datę premiery, na godzinę premiery i dużo rzeczy wyprzedało się w ciągu dosłownie godziny, dwóch od wrzucenia tego dropu. Także sprawdźmy to, czy faktycznie warto było czekać na to.
Piżama jest na pewno bardzo porządnie uszyta, jest po prostu taka porządna, mięsista, a jednocześnie jest bardzo komfortowa i przyjemna do noszenia. Ja jestem zachwycona przede wszystkim spodenkami. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Spójrzcie, jakie one są cute. Ale i teraz coś, co nie do końca mi akurat przypada do gustu, to jest ta góra. Uważam, że troszeczkę w stosunku do spodenek jest zbyt szeroka. Ja mam rozmiar XSS i czuję się w tym, zobaczcie, jak to mi tak o wyjdzie, to te spodenki też tracą już urok. No nie wiecie, o co chodzi. Więc ja uważam, że ta góra jest troszeczkę dziwnie skrojona, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ale to jest, tak jak mówię, tylko moje odczucie, bo na przykład na zdjęciach widziałam Ewę w tej piżamie i inne dziewczyny i wyglądało to cudownie. Tak samo ostatnio na TikToku mignęła mi taka dziewczyna właśnie w tej piżamie i wyglądała cudownie. Więc może to jest kwestia mojej sylwetki <laughs> i moich proporcji i przede wszystkim preferencji, że po prostu ja nie do końca się czuję w tym okej. Brak też dekoltu. Ja na przykład jestem fanką tak odrobinę, no nie? Żeby to było wykrojone, to wydaje mi się, że bardziej by mi się podobało. Ale w spodenkach jestem po prostu zakochana. Czy warto wydać tyle kasy na piżamę? Wam to zostawiam do oceny. Na pewno jest to coś bardzo porządnie uszytego. Tutaj w ogóle nie ma się do czego absolutnie przyczepić i widać, że ten materiał jest po prostu drogi. Że sama produkcja tego była droga, więc rozumiem, że to też musi kosztować. Natomiast ja też mam na względzie to, że wciąż jest to piżama, no nie? Więc, ale ogólnie mi się podoba tak wizualnie. Właśnie się ubieram w sumie w to samo, w co <laughs> byłam wcześniej, ale robiłam teraz jeszcze na szybko jakieś zdjęcia, rolki i tak dalej. Za mną jest deska do prasowania, tutaj już leży wyprasowane prześcieradło, na którym będę robiła zdjęcia, bo chcę wystawić trochę rzeczy na Vinted. Muszę się za to zabrać, ponieważ po pierwsze nie mamy gdzie trzymać tych rzeczy, a po drugie no chcę z tym uciekać, bo te rzeczy już mam wrażenie się mnożą. Przypominam tylko, że na Vinted wyprzedaję teraz rzeczy po Juliance, więc jeżeli macie ochotę, może to wpadajcie, może coś uda Wam się kupić. Zygmunt w ogóle wziął tutaj małą na plac zabaw, więc myślę, że sobie poradzi. Ja wiem, że on ma tą rękę złamaną, ale przetestowaliśmy, jest w stanie wykonywać takie najprostsze czynności. No i też jedna ręka, w sensie to złamanie jest takie, że jakieś tam małe czynności jest w stanie wykonać, żeby wiecie, coś podać, zapiąć jej kurteczkę i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie dobrze, też nie poszli daleko, więc się nie stresuję jakoś szczególnie, bo w razie czego jestem pod ręką, a ja muszę koniecznie teraz popracować i już właśnie sobie to wyprasowałam i zaczynam tu przynosić teraz rzeczy, będę robiła zdjęcia, czyli taka nudnawa czynność do wykonania przede mną.
Ojejku, utknęłam w ciuszkach. Totalnie utknęłam w ciuszkach od rozmiaru 50 do rozmiaru 74 i pogubiłam się jakiś czwarty raz. Tak to wygląda. Tutaj rozmiarami sobie wszystko układam na kubki mniej więcej, żebym wiedziała co i jak. Tutaj vlog, który włączył mi się przypadkowo z kolei, bo oglądałam Agnieszkę wcześniej. I staram się to jakoś ogarnąć, ale naprawdę tak żałuję, że nie robiłam tego wcześniej, bo teraz jestem totalnie, totalnie zagubiona w tym wszystkim i nie wiem już, co jest gdzie. Czy wydaje mi się, że to nie jest wszystko, to co tu jest. A przy remoncie, który mieliśmy i przy przeprowadzce, mogą być wszędzie. No ale nic, na razie skupiam się na tym, co jest teraz, będę szukała w swoim czasie reszty.
And it gets ever closer. Each hammer strike. Don't go down the mines. Heard people talking about the river's full of pain.